Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się granicami funkcji. W pierwszej części filmiku policzymy sobie po prostu granice bez specjalnego rozważania, co tak naprawdę się dzieje, a w drugiej zastanowimy się, czym te granice są. Więc do dzieła. Granice funkcji mogą dążyć do plus nieskończoności, minus nieskończoności jakiejś liczby i mogą się być też jednostronne, czyli że idziemy do jakiejś liczby od którejś konkretnej strony. Granice, które idą do plus nieskończoności, liczy się dokładnie tak samo jak granice ciągów. Z tego filmik już jest, więc zapraszam do niego. Teraz może być jedna pułapka z granicą, gdzie x dąży do minus nieskończoności. Żeby ją sobie zobrazować, zrobimy sobie ten pierwszy przykładzik. Mamy granicę z czegoś takiego i na pewno musimy przepisać granicę. Pod pierwiastkiem w liczniku wyciągniemy sobie x kwadrat przed nawias. Dostaniemy 1 plus 4 przez x plus 3 przez x kwadrat. W mianowniku dostaniemy x w nawiasie 3 minus 2 przez x. I teraz tak, w ciągach takie coś wyciągaliśmy trochę beznamiętnie, pisząc n przed nawiasem. W tym wypadku byśmy napisali x, ale to by nas zgubiło i popsuło nas wynik, bowiem musimy napisać moduł z x. W ciągach nie pisaliśmy tego modułu, bowiem wiedzieliśmy, że n dąży do plus nieskończoności, czyli n na pewno były dodatnie, ten moduł byśmy od razu pomijali, więc nie pisze się go, ale ludzie sobie przez to nie uświadamiają, że on tam się tak naprawdę pojawia, tylko można go pominąć. Tutaj natomiast musimy go napisać i skoro mamy ten moduł, to teraz myślimy, wnętrze modułu jest na 100% ujemne, bo x dąży do minus nieskończoności, czyli możemy ten moduł rozpisać jako minus x. I teraz te x faktycznie nam się skrócą, natomiast zostanie ten minus, który byśmy zgubili, gdybyśmy nie dali modułu. Teraz możemy już pisać, ile wynosi ta granica, to będzie minus 1, no bo to dąży do zera, to dąży do zera. Mamy jakby pierwiastek z jedynki, tylko na dole mamy 3, gdyż to dąży do zera, zostaje trójka. Wobec tego nasza granica to jest minus 1 trzecia. Pamiętamy w takim razie, jeśli widzicie na maturze granicę przy x dążącym do minus nieskończoności, to jest prawie na pewno pułapka z modułem, myślimy o tym. Teraz, jeśli granica funkcji dąży do jakiejś konkretnej liczby, to bierzemy sobie na początek ten przykład, hop, z góry i myślimy. Pierwszy krok tak naprawdę to by było wrzucenie za każdego x tej liczby, do której dążymy. Natomiast w liczniku byśmy dostali 4 minus 10 plus 6, to jest 0. W mianowniku również byśmy dostali 4 minus 4, to jest 0. No i tak naprawdę tak będzie zawsze, bo gdyby wyszła jakaś konkretna liczba, to to już byłby wynik, więc nie byłoby tak naprawdę nic tutaj do rozważania liczenia.
Skoro wychodzi nam 0 przez 0, to to jest wyrażenie nieoznaczone. Ono może być wszystkim, musimy to jakoś przekształcić, żeby dowiedzieć się, ile ta granica wynosi. I tu będzie prosta historia. Zawsze będziecie tę granicę doprowadzać do postaci iloczynowej. Więc na razie jeszcze granicę muszę przepisać. W mianowniku rozbijam sobie to ze wzoru skróconego mnożenia. Mam x minus 2, x plus 2. Liczenie delty tutaj byłoby totalnym wyrazem ignoranctwa, gdyż wiemy, że mamy miejsce 0, 2, 2. Przecież dla tej dwójki się wyzerowaliśmy i robimy wprost ze wzorów Vieta. 2 razy ten x2, którego teraz potrzebujemy, żeby dokończyć naszą postać ilocznową, to jest 6. Czyli nasze x2 to jest 3. Mamy w takim razie x minus 3, skracamy zerujące się czynniki i gdy skróciliśmy zerujące się czynniki, to znowu teraz za te x, które zostały, wrzucamy to, do czego x dąży, czyli mamy 2 minus 3, mamy 2 plus 2, mamy minus 1 przez 4 i to jest wynik naszej granicy. Pora na przykładzik z wielomianem. Szybka była modyfikacja, bowiem z lenistwa wrzuciłem do sztucznej inteligencji i niestety mnie nie rozczytała i przepisała przykład totalnie źle. Wiem, że pewnie wy też macie nieraz problem rozczytać, możecie w komentarzu napisać właśnie najpierw naucz się pisać, a potem będziesz wrzucał filmiki na YouTube'a. Czekam na taki komentarz. Więc mamy granicę przy x dążącym do trójki. Musimy sobie, tak jak poprzedni przykład, rozłożyć to na czynniki liniowe. Więc w liczniku widzimy, że ten pogrupujemy, bo widzimy, że ten drugi współczynnik jest minus 3 razy większy od pierwszego. Czyli tutaj jakby zrobię minus 3, to jest to samo. I w drugiej parze mam tak samo. Mnożę sobie przez minus 3 i to będzie to samo. Wyciągam sobie w takim razie x kwadrat, przed nawias mamy x minus 3. Z drugiej pary też wyciągnę minus czwórkę przed nawias, żeby w nawiasie mieć x minus 3. Jak doprowadzić mianownik do postaci iloczynowej? Możemy to zrobić Hornerem lub księżniczką. Robimy sobie Hornerem, żeby nie tracić wątku nad liczeniem granic. Wpisujemy sobie, no właśnie, i tutaj Horner jest bardzo przyjemny. Nie musicie zgadywać, co zeruje. Wy wiecie, co zeruje. Ta trójka, do której dążymy, zeruje. Czyli tutaj mamy trójeczkę, jedynka schodzi niżej, to, co jakby wiemy, że zeruje, razy ostatnia z dołu plus kolejna z góry. Czyli tutaj mamy 3 razy 1 minus 1, to mamy 2. Tutaj będziemy mieli 6 minus 5 to jest 1 i tutaj będziemy mieli 0. Możemy zapisać teraz nasz wielomian w postaci iloczynowej. Mamy x minus 3, mamy x kwadrat plus 2x plus 1. Nie musimy go dalej rozkładać, bowiem jak sobie teraz w liczniku wyciągniemy przed nawias nasze x minus trójki. Mamy x minus 3, tutaj mam x kwadrat minus 4 przez x minus 3, pyk, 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 mamy x kwadrat plus 2x plus 1. Skracamy sobie zerujący czynnik i żeby mieć wynik, wystarczy nam wrzucić za x to, do czego dążymy, czyli trójkę. Mamy 9 minus 4 przez, to wyobrazimy sobie, że to jest x plus 1 do kwadratu, czyli to jest 16. Czyli mamy 5 szesnastych i to jest wynik naszej drugiej granicy. Lecimy sobie do kolejnej. Możecie mieć też granicę z pierwiastkami, która dąży do konkretnej liczby. Taką granicę zrobimy w taki sposób, jak granicę ciągów, gdzie odejmowaliśmy dwa pierwiastki. Wyobrazimy sobie, że ten pierwszy czynnik to jest nasze a, a to jest nasze b, czyli mamy a minus b. Podmienimy to ze wzoru skróconego mnożenia, że a minus b to jest a kwadrat minus b kwadrat na a plus b. Działamy. Mamy granicę przy x dążącym do jedyneczki. Zapisuję sobie najpierw to wyrażenie. Mam x plus 3. Czy muszę tutaj dawać moduł? On tak naprawdę powstaje, ale widzimy, że jesteśmy w okolicy jedynki, czyli to będzie 4, czyli nie będziemy się zerować. Tutaj dajmy minus b kwadrat, czyli minus 4, przez ten mianownik połączy się z tym mianownikiem, czyli będę miał pierwiastek z x plus 3 minus 2, przepraszam, plus 2 oczywiście. I teraz przypisuję to, co było w mianowniku. Mamy x kwadrat minus 1. Dalej mamy granicę przy x dążącym do jedynki. Mamy x minus 1. One są na tej samej poziomie, no bo to jest jakby mianownik licznika. Mianownik licznika jest mianownikiem. Tak jak sobie przypomnimy piętro ułamki, mamy A, B, C, D, no to wiemy, że mamy A, D, B, C, czyli to, co było w mianowniku, poszło na dół. To wierzę, że widzicie. Mam nadzieję. Mamy pierwiastek z x plus 3 plus 2, pyk, pyk. To sobie rozpisujemy z różnicy kwadratów. Mamy x minus 1, x plus 1 i skracamy sobie. Rach, ciach. Skoro skróciliśmy, no to możemy wstawić teraz za x zerujący czynnik. W sensie skróciliśmy zerujący czynnik, więc za x wrzucamy to, do czego dążymy, czyli jedynkę. Mamy 1. To jest pierwiastek z 4, czyli 2. Mamy 2 plus 2 razy 2. Czyli mamy 1 ósmą. To jest 8 i lecimy sobie dalej. Teraz więcej granic przy x dążącym do konkretnej liczby nie przygotowałem, bo to będzie się już liczyło zawsze tak samo. Jak tylko widzicie, że x dąży do konkretnej liczby, nie ma tutaj plusów, minusów, rozkładacie na czynniki liniowe, skracacie zerujący się czynnik i wstawiacie do tego, co zostało, x, do którego dążycie. Teraz granice jednostronne. One są prawdopodobne, że wystąpią na maturze. To by było wtedy zadanie za 2 punkty. Pomyślimy, jak robić je. Skopiujemy sobie te przykładziki.
I chwilę się przy nich zastanowimy. Co w ogóle oznacza ten minus? Ten minus oznacza, że idziecie do tej liczby od konkretnej strony, czyli jeśli jest minus, idziecie sobie od lewej, jeśli jest plus, idziecie sobie od prawej. Jak to sobie obrazować w zadaniach? Zobaczcie, że gdybyśmy wrzucali za te x trójkę, w liczniku dostaję 6, na dole dostaję 0. Nie mam teraz 0 przez 0, czyli to nie jest wyrażenie nieoznaczone, bo wielu z was, jak widzi to 0 w mianowniku, to jest dobrze nauczonych, że tam nie może być zera, więc krzyczy, o, coś nie działa, musimy to zrobić inaczej. Ale tutaj to 0 jest bardzo ok, bo to tak naprawdę nie jest 0. My nie jesteśmy trójką, tylko idziemy skrajnie blisko do trójeczki. Czyli to jest jakaś nieskończenie mała liczba, super maluteńka, którą możemy utożsamiać z zerem, natomiast ona ma swój znak, który musimy określić. I teraz wyobraźmy sobie tą funkcję, która jest w mianowniku. To jest zwykła funkcja liniowa z miejscem zerowym 3 i ona jest rosnąca. Jeśli idę do tej trójki od lewej strony, to idę tędy, po ujemnych wartościach. To jest w takim razie 0 z minusem. Typ granicy 6 przez 0. Gdybyście mieli 6 pizz i byli nieskończenie małym człowiekiem, takim maciupeńkim, wiele miliardów razy mniejszym niż te pizze, to nigdy byście tych pizz nie zjedli przez całe swoje życie. Więc typ granicy to jest nieskończoność. A skoro mamy arytmetykę znaków plus przez minus, to mamy minus. Próbujemy tutaj. Najpierw zobrazujemy sobie funkcję z mianownika. W mianowniku mamy parabolę z miejscami zerowymi minus 2 i 2 i ramiona są do dołu. Gdy idę do dwójki od prawej strony, to idę tędy, czyli też będę na ujemnych wartościach. Czyli zobaczcie, że niektórzy robią taki błąd, że widzą minus, piszą 0 minus, widzą plus, napiszą 0 plus, a tutaj tak nie będzie. W liczniku będzie 1, w mianowniku po wstawieniu dwójki będzie 0. Natomiast to z rysunku widzimy, że idziemy, jesteśmy pod osią, idziemy tędy, tą stroną, gdzie przyjmowaliśmy ujemne wartości, dlatego tutaj dajemy minusa. I granicą znowu jest minus nieskończoność. Teraz tutaj. Tutaj znowu mamy parabolkę. Żeby ją narysować, to mamy jedno miejsce zerowe minus 3, zaznaczamy sobie tą minus trójkę. Drugie miejsce zerowe biorę ze wzoru Vieta. Mamy minus 3 razy x2, to jest c przez a, czyli to jest 3. Nasze x2 to minus 1. Ramiona tym razem są do góry. Idę do minus trójki od prawej strony, czyli idę tędy, dosłownie tutaj. Ale dla xów troszeczkę większych od 3, jak podchodzę do minus trójki od tej strony, jestem pod osią, czyli to 0 w mianowniku dalej będzie bardzo małą liczbą, ale na minusie.
I w liczniku będzie tym razem minus 3 plus 2, czyli minus 1. I nasza granica to będzie tym razem plus nieskończoność, no bo typ granicy jedna pizza na nieskończenie małego człowieka to jest nieskończenie wiele jedzenia. Natomiast arytmetyka znaków jest taka jak przy liczbach. Minus i minus dają plus. Lecimy sobie z kolejnym przykładem. To jest ten sam rysuneczek, więc mamy ten rysuneczek. Gdybyśmy szli do jedynki od lewej strony, no to tutaj mogłem dać od prawej. Załóżmy, że tutaj dajmy sobie plus. I jak damy tutaj plus, idę teraz do minus jedynki, oczywiście, pewnie też mi sztuczna inteligencja nie rozczytała. Idziemy do minus jedynki od prawej strony, czyli podchodzę tędy. I jak podchodzę tędy, no to to 0 będzie na plusie, czyli jestem bardzo małą liczbą, ale troszeczkę na plusie. Czyli napiszemy 0 z plusem, w liczniku mamy 2, pyk, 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 pyk. Liczba dodatnia przez dodatnia na pewno będzie plus, dwie pizze na nieskończenie małego człowieka i jemy je całe życie. To były takie przykłady na zrozumienie. Pamiętajcie, żeby sobie to obrazować na rysunku, nie będziecie wtedy nigdy mieli problemu z tymi zadaniami. Lecimy sobie teraz jeszcze do takiego przykładu. To jest analogia do zadania, które było na maturze. Idziemy do jedynki od lewej strony. Zobaczcie, że jak wrzucimy jedynkę, to dostajemy 0 przez 0, czyli tym razem musimy najpierw trochę rozpisać tą granicę. Przepiszemy sobie, że nasza granica dąży do jedynki od lewej strony. Rozpisuję licznik ze wzoru skróconego mnożenia. Mamy x minus 1, x kwadrat plus x plus 1. W mianowniku przepisuję x minus 1 do kwadratu. Skracam sobie x minus 1 z kwadracikiem, wrzucam sobie za x jedyneczkę. Mamy 3 i mamy 0. Teraz obrazujemy sobie mianownik, żeby zobaczyć, czy to 0 jest na plusie, czy na minusie, w sensie, czy ta nasza bardzo, bardzo mała liczba jest dodatnia, czy ujemna. Po skróceniu kwadratu to jest funkcja liniowa. Mamy miejsce zerowe 1, ona jest rosnąca. Idę do jedynki od lewej strony, czyli podchodzę tędy. Po ujemnych wartościach, po wartościach pod osią, czyli mam minus. I skoro mam minus, to mamy minus nieskończoność. Dobra, to jest liczenie granic. Ono jest bardzo proste, więc ogarnijmy i jak spotkacie granicę na maturze, to to są darmowe punkty. Teraz powiemy sobie jeszcze jedną rzecz i zrobimy zadanie, które prawie na pewno się nie pojawi, więc jak ktoś totalnie już nie może wytrzymać, idźcie uzupełniać dopaminę gdzie indziej. A my zajmiemy się jeszcze taką rzeczą.
Żeby funkcja miała granicę w x0, to granica lewostronna i prawostronna muszą być sobie równe. Czyli dla przykładu, jeśli tutaj byśmy dali nasze x0, to ta granica w x, ta funkcja w x0 nie ma granicy. Bo idąc od lewej strony wejdziemy na tą wysokość, a idąc od prawej strony wejdziemy na zupełnie inną wysokość. Wtedy granica w tym x0 nie istnieje. I może być takie coś. Wiedząc, że istnieje granica funkcji w x równym 2, oblicz współczynniki a i b. No dobra, no to zapisujemy sobie. Granice, przepraszam, zjechałem. Granice lewostronna i prawostronna muszą być równe. Napiszmy sobie granicę przy x dążącym do dwójki od prawej strony. Skoro dążę do dwójki od prawej strony, to to się dzieje dla xów większych od 2, dla tych xów po prawej. Czyli biorę ten wzorek. Będę miał bx minus 1 i jak liczę granicę, to mogę po prostu wrzucić za x tą dwójkę. Jak nie dostanę zera, to jest ok. Nie dostaję zera, czyli tym wynikiem tej granicy jest 2b minus 1. Zobaczmy. Jeśli idę do dwójki od lewej strony, no to biorę ten wzorek, bo ten wzorek działa dla xów na lewo od dwójki, mniejszych od dwójki. Mamy x kwadrat minus ax plus 4 przez x minus 2. I jest problem, jak wrzucimy za x dwójkę, to dostajemy 0 w mianowniku. Pyk. A tutaj byłaby jakaś liczba. No i teraz, skoro tutaj wyszła liczba, a tutaj mamy 0 w mianowniku, no to podejrzewamy na ten moment, że ta granica jest nieskończnością na plusie lub na minusie. Ale my wiemy, że ma być granica, czyli te granice muszą być sobie równe. To też musi być liczba. Żeby to była liczba, to w tym momencie nabieramy pewności, że my musimy skrócić ten zerujący czynnik z mianownika, czyli licznik też musi się zerować dla dwójki. Czyli za x wrzucę 2 i będę wiedział, że to jest 0. Zrobimy 2 do kwadratu minus 2a plus 4 równa się 0. To jest 4 plus 4 to jest 8, czyli zrobimy minus 8 równa się minus 2a, a to jest 4. Jak mamy a to jest 4, no to wtedy możemy tą naszą granicę przeliczyć jeszcze raz. Mamy x dąży do dwójki od lewej strony, mamy x kwadrat minus 4x plus 4 przez x minus 2. Mamy granicę przy x dążącym do dwójki od lewej, to sobie składamy ze wzoru skróconego mnożenia, mamy x minus 2. To nam się dziabie i teraz jak wrzucę sobie tą naszą dwójkę, to dostaję akurat 0. To, że jest 0, to jest zbieg okoliczności, mogłaby tu wyjść jakakolwiek liczba. I te granice lewostronna i prawostronna miały być równe, czyli to jest dokładnie takie samo jak to. Więc przyrównuję sobie nasze 2b minus 1 do 0 i widzę, że b to jest 1 druga. Czyli mamy odpowiedź, to jest b, tylko oczywiście brzydkie. Mamy, że nasze a wynosi 4, a b wynosi 1 druga.
Nie spodziewałbym się takiego zadania na maturze, ale sama idea zapisania i policzenia tych granic w funkcji zapisanej klamerką lepiej, żebyście umieli, dlatego to zrobiliśmy. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Mam nadzieję, że było to pomocne. Do miłego zobaczenia i usłyszenia. Hej!